Dzień dobry, ja nazywam się Sebastian Różański, jest ze mną niezawodny Piotr Ograbek. Zmierzamy właśnie do Jarocina, gdzie odwiedzimy jednego z moich ulubionych klientów, Mateusza Kuświka, który jest stolarzem i nie tylko. Jest też maniakiem marki Milwaukee, więc zobaczymy, co tam udało mu się nazbierać w garażu. Sprawdzimy też różnicę między baterią Forge dwanaście amperogodzin a baterią High Output dwanaście amperogodzin na przykładzie ukośnicy trzysta pięć i potniemy trochę pilarką stołową. Pilarką stołową będziemy cięli płyty meblowe i zobaczymy, ile da radę przeciąć metrów na jednym ładowaniu bateryjki dwanaście amperogodzin. Także zapraszam do oglądania trzeciego odcinka naszego vloga. Spójrz. Siemano. Dobry, witam. To ognisko będziemy palić?
No nie?
To jest rogaliki, kanapki, kurwa, pięknie.
Ładna?
Siema.
Witam.
Jesteśmy już na garażu u stolarza z Jarocina. Przyjechaliśmy podziwiać jego majątek. Przyjechaliśmy potestować trochę ukośnicę, potestować pilarkę stołową, no i pobajerować trochę o tych narzędziach.
<laughs> No dobra, panie Mateuszu, ile hajsu jest włożone w ten sprzęt?
Wolę nie wiedzieć.
A taki razy drzwi.
Chuj trochę, ale no.
Żona będzie oglądać, także nie możemy mówić.
Jak żona będzie oglądać, to nic, ale jak nie będzie oglądać, to no ze stówkę na pewno.
Pamiętasz w ogóle swoje pierwsze narzędzie Milwaukee?
Pierwsze?
No.
Jak byłem u ciebie na pierwszych dniach otwartych i zakupiłem wtedy zagłębiarkę.
I to było twoje pierwsze, pierwsza rzecz w ogóle z Milwaukee?
To było moje pierwsze urządzenie.
Co ty gadasz? No to ja w szoku jestem.
Pierwsze.
A w ogóle skąd my się znamy? Z neta jakoś?
Z internetu.
Z internetu.
Pierwsze zaprosiłeś mnie na dni otwarte, pojechaliśmy, tego pana też poznałem.
Aha. Aha.
No i tak się zaczęła ta przygoda. Dwa lata temu chyba to było. Mateusz, skaku. Kupuję, bo jest tanio, szybko i dobrze.
Nie, no, z dwa i pół roku, z trzy lata już, bo to były pierwsze dni otwarte, robiliśmy na wakacje zaraz po tym, jak się otworzyła firma.
Albo trzy? No, no.
No kurwa, no to ładnie. To ładnie, żeś to ładnie, żeś to nazbierał.
No i tak się nazbierało się.
Dobra. A jakie jest twoje ulubione narzędzie Milwaukee obecnie?
Obecnie to ten odkurzacz.
No. Czemu?
No bo jak nie masz prądu, a potrzebujesz zrobić coś na aucie, no to tak jak ja głównie używam na przykład pilarkę czy zagłębiarkę, pada deszcz, pada deszcz, wrzucamy się na auto, tniemy i zawsze masz porządek, nie?
No. Na aku. Okej. No.
A tak, bez odkurzacza, no to jeden wielki syf, nie? A tak, masz odkurzacz na baterię, wrzucasz, tniesz.
No tam.
Teraz coraz więcej klientów zwraca uwagę na to, czy zostawiasz po sobie porządek, czy nie. Czy to na dworze, czy, czy w pomieszczeniu jak robisz, nie?
Dokładnie, dokładnie.
A separator jak oceniasz?
No to jest bardzo wielki plus. Przede wszystkim, no, wrzucasz worek i on jest cały czas czysty. Widzisz, jaki masz stan śmieci, wyrzucasz śmieci i ciągnie cały czas.
No.
Tak jakbyś miał, wiesz, puściutki worek, nie?
Czyli spadła, spadła sprzedaż worków w pewnym sklepie narzędziowym w Grębocicach.
Nie, nie, nie spada ci, wiesz, ale nie, ale nie spada ci znowu, wiesz, moc, moc ssania, nie? Bo cały czas się równo, więc...
Okej. Dwunastki baterie tam ładujesz?
Oczywiście dwunastki.
Mhm. To jest...
Takie czterdzieści pięć minut do pięćdziesięciu minut na dwóch bateriach, no.
Tak? Mm, to ładnie.
Tak w zupełności wystarcza.
To sporo. To sporo się.
Wkładamy i podłączamy separator. A Seba zapoda dwa forge i odpalimy tą maszynę.
Dwunastki?
Myślę, że dwunastki.
Fajnie, kurwa, bo taki separator on chyba z ile? Z siedem stów kosztował?
Nawet nie, chyba sześćset coś.
No. A narzędzie Milwaukee, które najbardziej cię zawiodło?
O, a jest takie?
Ty mi powiedz.
Raczej nie. Raczej wszystkie narzędzia, co mam, to raczej mnie żadne nie zawiodło, żeby cokolwiek się wydarzyło, czy bym musiał oddawać na gwarancję serwis.
Nie? No.
Więc tak, raczej dbam o narzędzia i staram się tego, wiesz, to szanować, więc nie mam z tym problemu.
Aha. Czyli ze wszystkiego jesteś pan zadowolony, tak?
Tak, jestem zadowolony, tak.
No i dobrze. Jako stolarz miałeś pewnie do czynienia z też taką zieloną marką Festool. Jak byś porównał właśnie zagłębiareczkę Festoola z Milwaukee?
Porównywalnie jest to samo, lecz ta ma lekką wadę, jak na moje to wychodzi. Wycierające się, widzisz? W Festoolu tego nie było. Tak samo, tak samo widzisz?
Z czego to wynika? Czemu to się wyciera? Aha.
Wszystkie listwy też się, nie wiem czy to od temperatury, czy od tego, ale to się rozkleja.
Rozkleja się, nie?
No to jest jedyna taka wada, nie?
No. To my też to serwisowaliśmy kiedyś jednemu klientowi.
No.
Ale tutaj to grubo jest.
Tak to, tak to wygląda, no. Tutaj już, już się grube wżery zrobiły, nie?
No. Ciekawe, czy to we wszystkich, bo w sumie nikt mi tego nie zgłaszał, ale to, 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 to ciekawy temat. A tak to jakość cięcia, yy, dokładność i tak dalej, i tak dalej.
No ja też ci jeszcze nie zgłaszałem, nie? Jakość cięcia, wszystko ok. Tak, tak.
Nie brakuje tu mocy na...
Brakuje jedynie tutaj, mi się wydaje, nie wiem, czy ja to źle obsługuję.
No.
Źle widać, źle widać początek i koniec tarczy cięcia, nie? Jak przy cięciu, gdzie nie masz trudno dostępne miejsce, w Festoolu było lepiej to widać.
Aha. No.
Tutaj tego tak nie widać, jak masz, jak wycinamy na przykład blat czy i zlew, to jak masz przy krawędzi, to nie jesteś w stanie zobaczyć tej kreski, która ci pokazuje koniec tarczy, nie?
Aha. No. Mhm. Okej.
W Festoolu było to lepiej widoczne, nie?
Mhm. Dobra.
No to tylko to jest taki jedyny, jedyny minus, gdzie, gdzie tego nie widać, nie? A tak to
Okej.
Może jak będziemy rozmawiali z kimś, kto bardziej niż ja zna się na narzędziach, to uda nam się ten problem rozwiązać.
No, może tak być.
Wtedy ci na pewno damy znać.
No, tak.
Mhm. Nie brakuje tu mocy na akumulatorze. Jaki tu akumulator pchasz? Ósemkę?
Szóstkę, szóstkę Forge'a.
Szóstkę. Aha. No,
Moc ma do końca, bezproblemowo chodzi.
no, no to elegancko.
Chociaż na piątce tych poprzedniej generacji, no był widoczny spadek mocy, nie?
Mhm.
Po chwili już było widać, że ona już ma ciężko, nie?
No tak. No.
Na Forge'u jednak jest, jednak jest niezawodny.
Tak. Forge mają to do siebie, że dopóki nie zaczną migać, no to ta moc jest zachowywana, nie?
Tak.
Na poprzednich high outputach czy z tych standardowych bateriach mieliśmy tak, że im bardziej bateria się zużywała, wyczerpywała, to, to ta odczuwalna moc na narzędziach spadała, a, a tutaj
No to jest właśnie widoczne, że tak powiem, tylko na tym urządzeniu, tak najbardziej, nie?
tak?
O, ci powiem, że na tym najbardziej widać, że, że czujesz ten spadek mocy, nie?
No tak. Mhm.
Jak włożysz, włożysz Forge'a, no to jest jednak, jedzie inaczej ta, ta zagłębiarka niż normalnie.
Mm. No, a ogólne odczucia co do Forge'a w porównaniu do high outputa, no bo na tym dzisiaj
No jak widać na moim stanie, yy, no przechodzę na Forge'a.
szyb... Okej.
<laughs> Wyeliminowałem poprzednią generację, że tak powiem, prawie całą.
No. Bo na...
Te większe sobie zostawiłem, a resztę po prostu już przechodzę na Forge'a.
No i fajnie.
Jednak jestem z tego bardziej zadowolony, nie?
Na tym będziemy się dzisiaj skupiać przy ukośnicy i no, przy ukośnicy porównamy, ile desek uda nam się pociąć na high outpucie, ile na Forge'u. A jeśli chodzi o czas ładowania na tej nowej ładowarce, jak to wygląda?
No na tej nowej ładowarce to jest yy, około piętnaście do dwudziestu minut. Masz osiemdziesiąt procent, dwadzieścia pięć minut masz full baterię naładowaną od zera.
No to petarda.
Także to jest yy, długość kawy z papierosem i masz baterię naładowaną, nie?
<laughs> No, nie chciałeś powiedzieć, jakie narzędzie Milwaukee cię zawiodło, ale tu wspomniałeś, że najrzadziej używasz wyciskacza. Jak on się właśnie sprawuje w życiu stolarza?
Życie stolarza źle, bo jest za duży i za ciężki. Wolę używać ręcznego ze względu, że jest bardziej dokładny, że tak powiem.
No. Wyważenie, tak?
Tak. To jest jednak duże urządzenie. Myślałem, że się sprawdzi elegancko, ale niestety jest zbyt duży.
No, ale ty masz tu tubę sześćset chyba, nie?
Ale normalne też możesz włożyć sobie silikony.
trzysta dziesiąt jakbyś założył, to była trochę krótsza. Ale mówisz, że tutaj ten napęd wagowo gdzieś tam wyważyć do, do, do dokładnych prac.
Tak. Wagowo jest ciężki. Może na M dwanaście byłoby lepiej.
Podobnie wagowo to wypada. Tylko że bateria wtedy będzie lżejsza, nie? I co, używasz zwykłych y, ręcznych wyciskaczy, tak?
Tak.
No. Eee, ciekawe jakich.
Standardowych, z Castoramy. Nie?
Nie wiem skąd. Od ojca z garażu.
No, od ojca z, z garażu.
Z Tajimy są fajne.
No właśnie, my sprzedajemy Tajimę i tam masz dwa biegi, nie? Przestawiasz sobie tu normalnie dynksa i może ci albo szybciej podawać, albo wolniej.
A też ma autocofkę, że
Aha.
No.
nie, nie leci sumigą.
Japońcy robią perfekcyjne te wyciskacze, tam sto parę złotych dajesz i będziesz miał do końca życia. No, póki nie zgubisz albo nie będziesz miał syna, który ci zajebie z garażu.
<laughs> Będę musiał przetestować to.
No. Specjalnie na nasze testy pan Mateusz zdecydował się na zakup dwóch nowiutkich tarcz, czyli będziemy cięli materiał na nowiutkich, świeżych, nigdy wcześniej nieużywanych tarczach. No i myślę, że dlatego ten test będzie ciutkę bardziej miarodajny niż jakbyśmy cięli na tych, które używa już od wielu lat, czy tam miesięcy.
Do tego mamy nowy akumulator.
Znaczy nowy stary, nie?
Nowy, nieużyty ani razu.
Starej generacji, ale nowy pod kątem y, używalności.
Starej generacji, tak?
No i mamy Forge'a, który ma tam pewnie z kilka tygodni, nie?
Chwilę.
Na szczęście Milwaukee idzie powoli z duchem czasu i coraz więcej swoich akcesoriów, narzędzi ręcznych i innych rzeczy pakuje w opakowania papierowe, a nie plastikowe, bo to ile tego się tutaj śmiecia produkuje, to jest niebywałe, a poza tym można się pokaleczyć przy tym plastiku i tak dalej, i tak dalej.
Pięć. Pięć.
No.
Możemy przejść do wymiany.
Mhm. A gdzie ty masz ten materiał, co będziemy ciąć?
Tu z boku.
Odkurzaczyk.
Odkurzaczyk.
dwadzieścia i dziesięć. I jest to sosna. Pierwsze cięcie, jakie zrobimy, to będzie cięcie na pół, żeby było nam troszeczkę wygodniej tym operować. Więc yy, zaczynamy liczyć cięcia, nie?
Tak jest.
No i co?
No i koniec!
No ale powiem Ci, że jeszcze sporo naklepała, od kiedy mi pokazałeś, że została jedna kreska, nie?
Dokładnie.
Eee, tutaj co, załączało się jakieś zabezpieczenie termiczne?
Zabezpieczenie, jak ona za długo chodzi, to się... Musi się tak jakby chwilę ostudzić, nie?
To...
Ja sobie wymyśliłem na to sposób, że wyciągam baterię, wkładam, ona jakby się restartuje i działa dalej.
Dobra. To zanim teraz... Mhm, okej.
Ale zabezpieczenie ma i dobrze, że ma, nie?
No pewnie. Teraz damy jej chwilę odpocząć, zanim założymy drugi akumulator. No i możesz podejść tutaj, Piotruś.
Sprawdźmy stan.
Policzymy, ile mamy, yy, ile mamy uciętych kawałeczków, plus ten jeden, który... Jedno cięcie, które było raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, czekaj, osiem, dwa, trzy, cztery, pięć, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, trzydzieści pięć kawałków?
Plus jedno cięcie na to.
Plus jedno cięcie.
Plus jedno cięcie, czyli...
No i pół.
Okej. No dobra.
No dobra.
Czyli
Czyli na ziemi mamy trzydzieści pięć kawałeczków, tu mamy pół i pierwsze cięcie, które robiliśmy, żeby przeciąć krokwie na pół, czyli w sumie trzydzieści sześć cięć na jednym akumulatorze dwanaście amperogodzin Forge i nie mieliśmy tutaj odczuwalnego spadku mocy aż do momentu, aż bateria się wyczerpała całkowicie, nie?
Tak jest.
Cięła tak samo mocno jak na początku, tak samo na końcu. To nawet optycznie z boku, jak ktoś stoi, to to widać, nie?
Tak.
I słychać.
Ciekawostka. Dwie kreseczki zeszły nam z odkurzacza na to cięcie.
Aha. No. To też fajnie pokazać. No i dobra. <clears throat> Nie mamy termometru. Minęła około minuta od kiedy skończyliśmy e, nagrywanie i rozładowaliśmy tę bateryjkę na fulla. Ona jest taka, bym powiedział, letnia. Nie powiedziałbym nawet, że jest ciepła. Łap sobie, nie ogrzejesz ją, bo jest bardzo dobrze chłodzona i myślę, że na to też warto zwrócić uwagę przy doborze odpowiedniej baterii. Wkładamy ją od razu po cięciu do ładowareczki D B S C i być może uda nam się jeszcze dzisiaj nagrać, ile czasu minie od
Którą mamy?
czternasta zero osiem.
No.
czterdzieści dziewięć po. Zaczęła nam tu ładowareczka wskazywać, że bateryjka już dochodzi, już zaraz będzie. Już zaraz będzie. czternasta pięćdziesiąt cztery i mamy w pełni naładowaną baterię. Mój umysł potrafi, nie wiem czy potrafi to obliczyć.
O której zaczynaliśmy?
czternasta osiem i czternasta pięćdziesiąt cztery, Mateusz, jako stolarz potraf-, powinieneś czterdzieści pięć minut, no.
czterdzieści pięć.
Jasne, na zajęciach z matmy to chyba obaj na wagarach byliście. Wychodzi czterdzieści sześć minut.
Tak mi się wydaje. <laughs>
Dziękujemy bardzo. Jak na dwunastkę, no to jest petarda, tym bardziej, że do osiemdziesięciu procent naładowała się w dwadzieścia minut, więc polecamy te akumulatorki. Minęło kilkanaście minut, więc przystępujemy do kolejnego testu, tym razem na baterii dwunastoamperogodzinnej High Output, czyli tej starszej generacji. Zobaczymy, jak sobie poradzi i jak długo utrzyma maksymalną moc urządzenia. Go!
Zaczynamy.
Zaczynamy.
Odkurzacz.
Dobrze.
Bateria się zagotowała.
A, bateria się zagotowała. Spadła do jednej kreski i się zagotowała, ale to poczekajmy.
Próbuj dotknąć.
No, jest w chuj gorąca w porównaniu do tamtej, to nie była ziemia. Ale to co, ja bym jej dał chwilę i jeszcze ją dorżnął do końca, nie?
cztery.
dwadzieścia jeden.
Niestety po ponad dwudziestu minutach oczekiwania, aż bateria ostygnie, stwierdziliśmy, że dalszy test nie ma, te, nie ma sensu. Też nie mamy całego dnia, żeby tutaj sobie bąki zbijać, tylko trzeba się brać za robotę. Więc wyciągamy bateryjkę i oficjalnie kończymy ten test i porównanie na dwudziestu jeden cięciach na baterii High Output i trzydziestu sześciu na Forge'u. trzydzieści sześć i pół, no. Tniemy płytę O S B na pół, żeby łatwiej było nam ją ciąć na pilarce stołowej, bo będziemy przeprowadzali test pilarki stołowej polegający na tym, że określimy, ile metrów takiej płyty jesteśmy w stanie przeciąć tą pilarką na jednym ładowaniu akumulatora dwanaście amperogodzinnego Forge. No i co? Oczywiście zmieniamy tarczę na świeżutką. Gdzie jest ta świeżutka? Już pójdę. Nowa dwieście dziesięć. Co ciekawe, nie kupiona u mnie, tylko w jakimś innym sklepie u autoryzowanego dystrybutora, to na pewno. Tak, panie Mateuszu?
Oczywiście, że tak. Lokalny sklep jarociński.
Tu mamy akurat czterdzieści osiem zębów, więc cięcia będą dokładne. W tę stronę, nie?
Tak jest.
Coś tam się wie.
Założymy jej prowadzenie. Masz pięć złotych?
Nie, co ty. Bateria Forge dwanaście naładowana na pełnej. Proszę. Wkładamy.
Panowie, do testu przygotowaliśmy płytę O S B o grubości dziewięć milimetrów i długości dwa i pół metra. Będziemy cięli ją na paski dwucentymetrowe. No i zobaczymy, jak to pójdzie.
Zobaczymy, ile metrów utniemy.
Kochani, nacięliśmy trochę i zeszły nam trzy kreski.
Trzy.
Nie przygotowaliśmy się na taki, taką klęskę urodzaju, dlatego mamy tam kolejną płytę. Zaraz sobie zmierzymy, jakiej jest długości, zsumujemy wszystkie wyniki i podamy Wam wynik łączny. sto siedemdziesiąt to jest. <coughs> Czekaj, wyłączę odkurzacz. Mamy to. Za chwileczkę będziemy liczyć wszystkie te kawałki. Bateria zaskoczyła nawet nas, bo myśleliśmy, że szybciej to padnie. Mamy też y, fajny przykład, y, co dzieje się, <laughs> kiedy nie, nie opróżnia się separatora.
Za zatkanego separatora.
Także Mateusz będzie miał...
Ale sprawdzimy, jaki jest stan.
O, właśnie. Trochę tam wchodzi. Czyli kolejna nauka, jaka płynie z, z tego odcinka, jest taka, <laughs> że separator działa świetnie, dopóki się nie zapełni.
Zanim zaczniesz, opróżnij.
Tak. <laughs> Dobra, to co? Teraz liczenie. Liczymy, liczymy.
Kurwa, ale mi najebało we wszystkie skrzynki, kurwa. <laughs> Ja pierdolę, jak z... za, za to.
Cztery.
Sześć, trzydzieści dwa. Ile to będzie razem, panie Mateuszu?
Już?
No, trzymamy widzów w niepewności.
A więc tak, mamy pięćdziesiąt sześć cięć płyty o długości dwieście pięćdziesiąt centymetrów oraz czterdzieści jeden pełnych cięć płyty o długości sto siedemdziesiąt centymetrów. To daje nam razem dwieście dziewięć metrów i siedemdziesiąt centymetrów długości łącznej cięcia.
Płyty o grubości dziewięć milimetrów. Na jednym ładowaniu akumulatora Forge dwanaście amperogodzin jesteśmy w stanie przeciąć. Czy to jest sukces? Oczywiście, że tak. Robiliśmy te testy właśnie dlatego, że często jeśli chodzi o ukośnicę czy pilarkę stołową, pytacie mnie przed zakupem, czy takie urządzenia na akumulator mają sens. Otóż mają. Nie musi być to typowo urządzenie sieciowe. E, jeśli chodzi o pilareczkę stołową, mogliśmy dobrać grubszą płytę, wtedy ten test poszedłby nam szybciej, ale mieliśmy akurat dziewiątkę, więc poszło na dziewiątkach. Jeśli chodzi o ukośnicę, no to bardzo rzadko chyba macie takie e, prace, w których cyklicznie tniecie trzydzieści kilka razy krokwiaka, e, dwadzieścia na dziesięć centymetrów. Tutaj do, zrobiliśmy tych cięć trzydzieści sześć i pół na jednym akumulatorze, także też wynik był według mnie bardzo zadowalający. Dajcie znać, czy, co wy sądzicie na ten temat, czy jeśli chodzi o pilarkę stołową i ukośnicę, można już w stu procentach polegać na narzędziach akumulatorowych, czy dalej musicie ciągać ze sobą kabel. Mati, dzięki wielkie, że nas tutaj dzisiaj ugościłeś. Fajnie było potestować te narzędzia. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, to zostawcie lajka w górę, suba. Dajcie znać w komentarzach, co jeszcze mamy przetestować, a jeśli znacie jakichś milwokowych świrów, do których moglibyśmy przyjechać, potestować narzędzia, pokazać ich kolekcję, to piszcie do mnie na priv i na pewno się dogadamy. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!